Siemano, miałem jechać do sąsiada mu huśkę oddać i żeby mi pomógł w K T M-ie zębatkę odkręcić, ale sąsiad już kurde do dentysty umówiony, a ja tak samo dzisiaj do dentysty na siedemnastą, więc w sumie jadę się tylko kawałek huśko przejadę, zobaczę, czy wszystko luks jest. Jestem ciekawy, czy ten czek zacznie migać. No bo jestem ciekawy, od czego on jest. I jeszcze w sumie sąsiad mówił, że yy, huśka nie pokazuje prędkości. Nie wiem, bo ja nie, nie jechałem, tylko tu wczoraj przebijałem te dziury od zębatki, jeszcze muszę te poprzebijać. My się tak zakleiły wszystkie. Yy, w K T M-ie zrobiłem ten check engine u siebie. Kurczę, powiem wam, że sporo się musiałem męczyć. Yy, całą kostkę musiałem yy, tutaj wymienić. O, tu widać te dwa kable, co izolowałem. To wszystko się dzieje przez to, że... I to w tym i w tym się stało, że yy, te kabelki od yy, tego czujnika są w takim metalowym, znaczy w takim twardym pancerzu i one tu na krawędzi się po prostu urywają, bo to jest takie twarde, że aż przecina te kable. No już K T M ogarnięty, ten K T M też ogarnięty. A to już chyba mówiłem, że w nim check engine też naprawiłem. Yy, tylko trochę się przestraszyłem, bo miałem taką sytuację w nim, że odpalał i gasł. I mówię, kurde, co tu się odwaliło, a yy, odkręcałem stelaż, żeby ściągnąć amortyzator i kto zobaczy, ten zobaczy, że króciec się zdjął tutaj. Musiałem pociągnąć, zeskoczył i normalnie ten motor odpala, mimo że króciec yy, zeskoczył. <laughs> Tylko że jak dasz gazu, to gaśnie. Tutaj też już czek się nie świeci. On mignie tylko przy odpaleniu i teraz by migał, bo jeszcze zazwyczaj ma tyle prądu, że ten, że mu wystarczy, ale nic nie miga, nie? Bo tak to by teraz migał jeszcze. W moim K T M-ie też już yy, nie miga. Tylko sobie akumę podłączyłem, bo ledwo kręcił. No kurczę, słabo, już chyba akumulator mi się kończy, ale pamiętam, że on każdej zimy tak słabo odpalał. A trochę się pod prostownik weźmie i od razu odpali. Więc tak to. Miałem właśnie zębatkę zmieniać, ale nie mogę jej odkręcić, by pasowało, żeby ktoś hamulec nogo przytrzymał, a, a nie ma komu. <laughs> Więc to później zrobię, no. Co zrobisz? Filterki się suszą, teraz yy, większy odstęp. Ale i tak pierdzielę, nie zostawiam ich, jak mnie nie ma w garażu, bo jakby się to zapaliło, to kurwa. By poszło z dymem sto tysięcy zaraz. Dobra, gaszenie działa, licznik działa, tylko tak patrzę, że jak kierownica jest przepierdolona. Kurde, no powinna być o tak. A jest tak. Ale patrzę, że to tu się ostro przesunęło. Wystarczy poluzować i trzeba będzie ją przekręcić. O, już się przesuwa, tylko lepiej poluzuję. Dobra, trochę ją... Kurwa. O, i już jest prosto, kurwa, nawet nie trzeba śrub odkręcać.
Kurde, nie za dobrze się czuję, nie taka pozycja jak na moim. <laughs> Musiałbym trochę poćwiczyć, bo jednak jest inaczej. Zwłaszcza te sprzęgło inaczej. Ale myślę, że nowy ogon założyłem. <laughs> Akurat można ćwiczyć. Zaraz będzie wychodzić sąsiad, nic się nie... Tak jestem ciekawy, od czego wtedy się ten check engine świecił. Ile razy mignęło. Wstawię wam w ogóle tabelę. Dobra, zatrzymam się, żeby było słychać. Wstawię wam w ogóle tabelę. Lista do K T M, a do Husqvarny to jest lista check engine'ów. Check engine'ów, check engine'ów. Yy. <laughs> No i będziecie mogli sobie zobaczyć, tylko musicie zwracać uwagę, bo tu na przykład we wcześniejszym motocyklu, co się świecił, to kolega mówił, że cztery razy miga. Cztery razy to teoretycznie wtrysk, ale to było tak, raz długo, trzy razy szybko, to znaczy, że czujnik temperatury w dolocie, nie? A ogólnie kable pęknięte, bo nie zawsze jest problem, jak na przykład wam pokazuję błąd wtrysku, to może być najprawdopodobniej wina kabli, a nie samego wtrysku. Albo kostki, albo no problem ogólnie w instalacji, nie? Raz, dwa, dwa długie i trzy krótkie, o. Ale widzicie, to jest takie, to nie jest taki check, który się pojawia cały czas, bo jest moment, że się jeździ długo, go nie ma i jest taki, jakby to powiedzieć, yy, jest jakaś tam chwila, nie? Że on nie występuje cały czas, więc ciekawe od czego to błąd, będę musiał sprawdzić. Ja już jestem sam ciekawy. Ale to raczej nie jest czujnik ten co u nas, chociaż w Husqvarnie może być tak, bo akurat to, to jest do K T M, a nie wiem czy Hus-, no Husqvarna to niby K T M, ale, ale te moduły ten, no to musiałem zobaczyć, czy na module od Husqvarny jest K T M, bo jak nie, no to oni mogą mieć jakieś swoje oznaczenia, mogą mieć swoje mapy. Ale jednak się pojawił, a teraz już się nie pojawia. <laughs> Ale ta woda spływa, ja nie mogę. Niedługo to tu będzie drugi wjazd, jak tak patrzę. Dobra, spadam stąd, bo się trzęsie to całe. Kurwa.
Jeszcze jakie krople się porobiły, takie zamarznięte. Kurwa, drewno śliskie jak lód. Z noga się omcknie i jaja będą. Tutaj oczyściłem ten magnes, ale odpadł z niego tutaj, nie wiem, no coś tu odpadło z niego i może dlatego nie łapać czujnik prędkości. Po prostu podejrzewam, że magnes będzie do wymiany, bo tu wyczyściłem wszystko, kostkę i dalej nie łapie. A z ten błąd check engine, to powiem wam, że wychodzi, że jednak też od czujnika. Tu mu dotykały się te kabelki. Zaraz to zalutuję i zobaczymy, czy dalej błąd występuje. Trzeba pojeździć i poobserwować, na razie się nie świeci. Więc jest gites. Zobaczymy, jak będzie. <laughs> Na razicho.